Nazywam się Tyrone Wolfgang Colton. Jesteśmy tutaj z moją ekipą paranormalnych detektywów na przedmieściach Trzy Miasta. Od paru tygodni na lokalnych forach i w doniesieniach do policji można było przeczytać o różnych paranormalnych zjawiskach. Okazało się, że wiele osób widziało coś, co przypomina szkielet, szkieleta, kościotrupa. Tak naprawdę podejrzewamy, że jest to kościej, czyli pół człowiek, pół szkielet. I, i poluje na lokalnych mieszkańców. Rozstawiliśmy czujniki pola elektromagnetycznego oraz ektoplazmy. I właśnie dziś zaczęły wariować. Także od jakichś czterdziestu minut jesteśmy na tropie kościeja. Tej nocy wszystko może się zadziać. Aha, aha, słyszycie? Słyszycie? Słyszycie, jak czujniki wariują? Paweł, Paweł, słyszysz mnie? Mam wrażenie, że on idzie w twoją stronę.
Pająk!
Paweł.
Na odprawie było, że mieliśmy używać pseudonimów i kodów wywoławczych.
Tak, wiem, bo to ja prowadziłem dzisiaj odprawę, ale to nie o to chodzi. Kurt, znaczy się pająk, widzisz go?
Czekaj. Dobra, widzę go. Dobra.
Spróbuj go wypłoszyć w moją stronę.
Ruszam i przegonię go w twoją stronę.
No właśnie to powiedziałem. O cholera.
Czej, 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 idzie na mnie!
Kurt, znaczy się pająk, słyszysz mnie? Pająk, słyszysz mnie?
Dawaj, potrzebuję pomocy!
Pająk, słyszysz mnie? Cholera. Pająk, biegnę do ciebie. O! A, moja noga. Oła, oła, oła. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Nie widzę go. Nie widzę go. Gdzieś tu powinien być. Jebany kościej. Cholera, nic nie widać w tym... A! Teraz widać. Gdzieś tu go przed chwilą widziałem. Tu... Nie, to było gdzieś tutaj. Chodź tu. Giń! O kurwa. O kurwa. O kurwa. O kurwa, to nie tak miało być. Aaaa!